Witam się z Tobą bardzo serdecznie na kolejnej praktyce z cyklu trzydzieści dni z jogą. Ja nazywam się Klaudia i zapraszam Cię dzisiaj do wspólnej praktyki. Będzie to praktyka dość łagodna, bo skupimy się na tylnej taśmie naszego ciała, czyli na taśmie mięśniowej, która zaczyna się nad naszymi brwiami, idzie przez całą głowę, tył, szyi, plecy, pośladek, łydkę aż do naszej stopy. Popracujemy sobie nie tylko z rozciąganiem, ale też rozmasujemy sobie te punkty, które mogą być problematyczne i blokować nam pracę tylnej taśmy, czyli popracujemy na tym, żeby poprawić nieco nasze skłony. Zaczniemy sobie od masażu. Zaczniemy sobie od masażu nad naszymi brwiami, no bo tutaj nam zaczyna się nasza taśma tylna. I stopniowo przez czoło przejdziemy do skóry głowy. No tutaj niestety fryzura <laughs> będzie musiała się popsuć. Chcemy, żeby skóra na całej naszej głowie się poruszała. Mhm. Mhm, ok. I teraz przenieś sobie dłonie w ten sposób, żeby kciuki znalazły się, jak masz tutaj takie guzy na tyle głowy, to zacznij je masować i może nawet uda Ci się tam dostać w takie zagłębienia pod potylicą i masujesz. Ten obszar może być nieco tkliwy, nieco bolesny. No to znaczy, że trzeba po prostu te punkty masować. Dzisiejsza praktyka będzie naprawdę delikatna, naprawdę łagodna. Położymy się na plecach. Oczywiście to od nas zależy, czy będzie delikatna, czy łagodna, bo jak przesadzimy z zakresem ruchu, no to nie będzie łagodna. Zamknijcie sobie oczy, na chwilkę odłóżcie ręce na dolnych żebrach, nogi niech będą ugięte. I teraz z każdym wdechem prowadzimy, żeby oddech, pozwalamy, żeby oddech płynął do dolnych żeber, a z wydechem dolne żebra delikatnie opadają. Cały czas staramy się oddychać przez nos, zarówno wdech i wydech prowadzimy przez nos.
I cały czas do dolnych żeber oddychamy. I weź jeszcze jeden taki świadomy wdech i spokojny wydech. I teraz przyciągnij sobie do siebie prawą nogę. Ja przyciągnę lewą, żebyście lepiej widzieli, ale Wy możecie sobie przyciągnąć prawą. Zgniatamy piąstkę, wkładamy pod kolano. Można drugą ręką chwycić, żeby docisnąć tą piąstkę i zaczynamy naszą łydką kręcić kółka. Robimy to po to, żeby troszkę rozmasować tą przestrzeń pod kolanem, rozmasować górną część naszej łydki. Tam jest dużo przyczepów mięśni, które właśnie mogą blokować nas w skłonie, ograniczać nas w skłonie, szczególnie jak czujecie napięcie pod kolanem w trakcie wykonywania skłonów. I w drugą stronę kilka okrążeń. Możecie też użyć do tego piłeczki tenisowej lub jakiejkolwiek innej do masażu, jeśli macie. Ja chciałam nam jak najbardziej uprościć tą praktykę, żeby nie był potrzebny żaden dodatkowy sprzęt. Ok, i zatrzymamy się. Złap sobie pod, y, za udo albo pod kolanem i zacznij tak delikatnie, na razie w malutkim zakresie prostować i uginać nogę. Czyli nie wchodzisz do stuprocentowego zakresu, tylko zaczynasz od mniejszego. To sprawi, że Twój układ nerwowy lepiej się przygotuje na to, co będzie dalej i pozwoli Ci osiągnąć większe zakresy. I dopiero po chwili prostujesz na maksa nogę, zadrzyj palce stopy i pociągnij palce do sufitu na zmianę, czyli stopa point flex. No, taśma tylna kończy się na naszej stopie, więc warto ją przepracować. Ok, i przytrzymaj przez chwilę stopę flex. Mocna napięta noga, wyobraź sobie, że piętą chcesz dosięgnąć do sufitu. Poczuj, jak przód uda się napina, przód łydki się napina. Jeszcze chwila. Ustaw stopę point, może uda się troszkę bliżej przysunąć i znowu zmień na flex w tym ustawieniu. Oddychaj. Możesz, jeżeli Ci to pomaga, troszkę sobie tą nogę głaskać. To naprawdę daje czasami gigantyczne efekty i zwiększa nam zakres. Ok. I rozluźnij się. Na chwilkę połóż się z wyprostowanymi nogami i sprawdź, jak czujesz jedną nogę i drugą nogę. Może być tak, że ta noga, z którą pracowałaś, pracowałeś, jest nieco dłuższa, sprawia wrażenie dłuższej, sprawia wrażenie takiej bardziej rozlanej na macie. Zauważ, że to, co robimy tutaj na macie, możesz sobie otworzyć oczy, nie tylko wpływa na to, jak Twoje ciało wygląda, na to, jak Ty czujesz swoje, ale także na to, jak Ty czujesz swoje ciało, czyli nie tylko na to, że zakres ruchu się zwiększa wizualnie, ale też lepiej, inaczej czujemy swoje ciało. To co? Wkładamy pod drugą nogę piąstkę i kręcimy kółka. Może być to piłka tenisowa.
I zmień kierunek, w drugą stronę kręcisz koła stopą. Mhm, ok. I złap sobie za udo, zacznij prostować albo za kolano, pod kolanem i zacznij prostować, uginać delikatnie, powolutku swoją nogę. Stopniowo zwiększając zakres. Mhm. I zatrzymaj prostą nogę, stopa point flex na zmianę. Zatrzymaj flex, pięta w górę, mocna, aktywna, napięta noga. I zrób stopę point, może troszkę bliżej się uda przesunąć nogę. I znowu zmień na flex w tym ustawieniu. Trzymaj. Tutaj może delikatnie zacząć drżeć noga. Jeszcze dwa oddechy. Jeszcze jeden. I powolutku ugnij nogę. Opuść sobie, wyprostuj obie nogi. Na moment zamknij oczy i zobacz, jak teraz czujesz swoje nogi. Jeśli była jakaś różnica między jedną a drugą stroną, to być może teraz się wyrównała. Ok. I przyciągnij sobie powolutku kolana do brzucha. Przeturlaj się na bok. I stąd przejdź od razu do klęku podpartego. Na wdechu zrób wklęsłe plecy, wydech okrągłe. Mhm. I zadrzyj palce stóp, usiądź na moment na piętach. Staraj się zebrać pięty do środka, czyli tak, żeby się nie rozchodziły Tobie na boki. I delikatnie pobujaj się raz na jedną, raz na drugą stronę.
Jak jest za trudno, to pamiętaj, że możesz się podeprzeć dłońmi z przodu. I przejdź do klęku podpartego. Od razu zrób psa z głową w dół i w psie z głową w dół to samo. Pouginaj sobie raz jedną nogę, raz drugą. Mhm. I spróbuj odłożyć pięty i unieść je w górę. Wydech pięty w stronę maty, wdech w górę. Mhm. I skieruj pięty w stronę maty i zacznij spacerować, wycofując jednocześnie ciężar ciała w stronę pięty, dłońmi w stronę stóp. No i sprawdź, jak tam się ma Twój skłon. Pięknie dziękuję Ci za tą wspólną praktykę. Mam nadzieję, że czujesz, że Twój skłon nieco poprawił swój zakres. Koniecznie dołącz do naszego wyzwania, daj znać w komentarzu, jak Ci poszło, jakie wrażenia czujesz w skłonie, co najbardziej Cię ogranicza, czy bardziej czujesz napięcie pod kolanem, a może gdzieś w dolnych plecach czujesz jakiś dyskomfort. Jestem bardzo ciekawa Twojej odpowiedzi.